Bo Sergiusz już chce chyba z tobą porozmawiać. No weź!
Siada.
Kurde! Na serio?
Co?
Ty wstydu nie masz?
Ale co?
On to cały czas.
No nie wiem, zobacz, ile ludzi tu jest.
On serio to robi cały czas.
Ale co? Chciałem się wkomponować do waszej dyskusji. Była na takim poziomie właśnie.
Serio robi, no. Tak? Pan Dupa przemówił?
No. Co? Pan Dupa.
Pan Dupa.
Pan Dupa też przyszedł porozmawiać.
Pan Dupa przyszedł się przywitać. <laughs> Ale nie wiem, jakiś taki bezwonny ustami go zrobiłeś chyba.
O, chyba ściemniał. Tak jak wiesz, się ci ściemnia, to nawet
No, taki dziwny. Tak, takie typowe zachowanie dziecka, które wiesz, nie dostaje atencji, więc musi przyjść i zrobić coś głupiego.
Dobra, weź, Sandra, weź. Po co ty mówisz takie rzeczy, które nie są prawdziwe?
totalny atencjusz, my gadamy czasami i on robi na przykład tak, żeby tylko zwrócić na siebie uwagę.
Dobra, wy tutaj... Co wy tu robicie za głupoty?
Tak? Rozmawiamy.
Trzeba to zakończyć.
Trzeba to zakończyć.
To nam.
I potem jest, że ja nie daję dziwnym ludziom miejsca, żeby sobie podyskutowały.
Nie, bo jestem dziwna?
No bo obie jesteście dziwne.
Dobrze, że ty...
A to wy cały czas w ogóle o co chodzi? Wy cały czas gadacie ze sobą. Ja dzisiaj też.
A kurwa, koleżankę se znalazły. Jedna druga se znalazła. Zafollowujcie się na Instagramie. I zbijcie piątkę czołem. Niesamowite.
Spoko, poobgadujemy cię na PW.
Nie.
No i super.
Tak, na
No i super.
No.
Instagramie.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Nie, nie, bo <laughs> jak już jest taka granica, jak już jest taka granica, którą już, wiesz, naruszasz, to on już się denerwuje, już chodzi, już mówi idź już, idź już,
W którym momencie ja straciłem tutaj?
No widzę, że właśnie, ale on też atencyjny, on strasznie atencji żebrze teraz.
już idź.
Atencjusz typowy, on po prostu chodzi, żeby tylko patrzcie, patrzcie na mnie.
Jesteś u mnie na kanale, co ona mówi w ogóle?